W kapitalistycznej, antykomunistycznej propagandzie istnieje opinia, że Związek Radziecki wygrał wojnę wyłącznie dzięki pomocy Lend-Lease. A jaka była rzeczywista rola tej pomocy? Po pierwsze, przeważająca część radzieckiego uzbrojenia była produkowana w radzieckich fabrykach. W latach wojny Związek Radziecki wyprodukował ponad 100 tysięcy czołgów, 130 tysięcy samolotów i pół miliona dział artyleryjskich. W ramach Lend-Lease dostarczono jedynie od 5 do 10% tej ilości. Po drugie, Lend-Lease nie był bezpłatny. Dostawy były realizowane na kredyt. Po wojnie Związek Radziecki był zobowiązany do spłaty pozostałych długów. Ponadto większość dostaw dotarła po 1943 roku, kiedy nastąpił już zasadniczy przełom w wojnie. Bitwy o Moskwę, Stalingrad i Kursk zostały wygrane praktycznie bez pomocy zagranicznej. Po trzecie, chociaż Lend-Lease obejmował ważne dostawy, takie jak ciężarówki i żywność, ich wpływ na wynik wojny był ograniczony. 400 tysięcy amerykańskich ciężarówek niewątpliwie zwiększyło mobilność Armii Czerwonej. Jednak same ciężarówki nie wygrały wojny. Zrobiła to łączna siła ognia, koncentracja wojsk i planowanie strategiczne. Armia Czerwona odniosła zwycięstwo, uzbrojona przede wszystkim w broń radziecką. Chociaż Lend-Lease odegrał swoją rolę, decydująca zasługa za zwycięstwo należy się radzieckim wojskom i radzieckiej gospodarce.